Dzień dobry Państwu, z tej strony Hubert Głuch. Zapraszam na Politykę dla Niewtajemniczonych, czyli program, w którym opowiadam o wszystkich najważniejszych wydarzeniach polskiej polityki. A w dzisiejszym odcinku podcastu abolicja dla wójtów, burmistrzów i prezydentów miast w związku z wyborami kopertowymi. Projekt ustawy Prawa i Sprawiedliwości w Sejmie. O co w tym wszystkim chodzi? Krótka historia Rady do Spraw Bezpieczeństwa Strategicznego. Czym ten organ miał się zajmować i dlaczego propozycja została porzucona po zaledwie dwóch dniach? Film dokumentalny Pan z Chobielina o Radosławie Sikorskim wyemitowano w niedzielę. Jaka jest produkcja, która zgromadziła przed telewizorami już milion widzów? Poseł PiS Przemysław Czarnecki spędził noc na Izbie Wytrzeźwień. Jak do sprawy odnieśli się inni politycy i co stanie się z posłem? Lex Czarnek dwa zero. Jak to się stało, że ustawa, którą w marcu zawetował prezydent, teraz została przyjęta przez Komisję Edukacji? W nowym sondażu Kantar Public Koalicja Obywatelska wyprzedza Prawo i Sprawiedliwość. Czy należy ufać wynikom sondażu? Projekt ustawy dotyczący legalności działań organów gminy zaangażowanych w organizację wyborów prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku trafił do Sejmu. O co właściwie chodzi? W dwa tysiące dwudziestym roku odbyły się wybory prezydenckie. Odbyły się one w zwykłym trybie i zagłosować można było normalnie w lokalach wyborczych. Jednak wcześniej rząd miał inny pomysł na te wybory. Miały się one odbyć za pomocą Poczty Polskiej, tak zwane wybory kopertowe. Samorządowcy mieli przekazać dane wyborców, dane mieszkańców Poczcie Polskiej, która następnie miała rozesłać karty do głosowania. Wielu samorządowców nie zgodziło się na przekazanie wrażliwych danych wyborców Poczcie Polskiej. Natomiast część z nich przesłało spisy. Teraz organizacja Watchdog Polska złożyła zawiadomienie do prokuratury. Organizacja twierdzi, że samorządy nie miały prawa przesłać wrażliwych danych mieszkańców. W czwartek Prawo i Sprawiedliwość wniosło do Sejmu projekt ustawy, która zakłada abolicję dla tych samorządowców, którzy przekazali dane Poczcie Polskiej. Abolicja to decyzja o odstąpieniu od ścigania określonych przestępstw. Jeśli zostanie uchwalona, to nie można wszczynać postępowania karnego, a sprawy, które już się toczą, muszą zostać umorzone. I w tym przypadku samorządowcy, którzy przesłali Poczcie Polskiej dane wyborców, nie będą mogli odpowiadać za to przed sądem. Dlaczego ta sprawa budzi tak duże kontrowersje? Przez opozycję nazywana jest ustawą Bezkarność Plus. Zagrożeniem dla Polski ma być przejmowanie kompetencji sądów przez rząd. Dodatkowo ustawa przeczy zasadzie, że prawo nie działa wstecz, ponieważ dotyczy ona przestępstw, które miały miejsce dwa lata temu.
I ostatnim argumentem opozycji jest to, że jeśli raz uda się uchwalić taką abolicję, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w ten sam sposób zabezpieczyć członków rządu przed wszystkimi aferami z ich udziałem. Z drugiej strony Prawo i Sprawiedliwość wskazuje na to, że niesprawiedliwe jest wszczynanie postępowań karnych przeciw samorządowcom, którzy przecież dostosowali się do poleceń rządu. W poniedziałek posłowie PiS złożyli w Sejmie projekt nowelizacji ustawy o zasadach zarządzania mieniem państwowym. Już w środę wycofali się z propozycji. Co zmienić miała ta ustawa? Założenia były dwa. Po pierwsze, wydłużenie kadencji rad nadzorczych niektórych spółek państwowych, między innymi Orlenu, a po drugie, władze spółek można by teraz odwołać dopiero po zgodzie Rady do Spraw Bezpieczeństwa Strategicznego. Rada ta miałaby natomiast zostać wybrana przez Senat, Sejm i prezydenta. Dla opozycji było więc jasne, że cała ustawa ma na celu zabezpieczenie członków rad nadzorczych w razie przegrania przyszłych wyborów przez Prawo i Sprawiedliwość. Sama partia rządząca wycofała się szybko z projektu ustawy, ponieważ rzeczywiście sugerowały one, że Prawo i Sprawiedliwość powoli godzi się z porażką. Dodatkowo rzecznik PiS Jarosław Fogiel powiedział, że po konsultacjach okazało się, że ustawa może budzić wątpliwości prawne i konstytucyjne. Film dokumentalny Marcina Tulickiego pod tytułem Pan z Chobielina został wyemitowany w T V P Info. Możecie obejrzeć go również na YouTube. Film skupia się na postaci Radosława Sikorskiego i jest bardzo krytyczny wobec polityka. Kim jest Radosław Sikorski i co znajdziemy w filmie? Sikorski swoją karierę rozpoczął jako reporter wojenny w Afganistanie. Następnie polityk pełnił rozmaite funkcje, często związane z bezpieczeństwem i dyplomacją. Był między innymi ministrem obrony narodowej i ministrem spraw zagranicznych. Pierwotnie związany był z Prawem i Sprawiedliwością, następnie od dwa tysiące siódmego roku z Platformą Obywatelską. Obecnie jest posłem P O. Radosław Sikorski otrzymał ponad dwadzieścia znaczących odznaczeń, orderów, nagród i wyróżnień. Jest autorem siedmiu publikacji. Wraz z żoną, amerykańsko-polską dziennikarką, mieszka w dworku w Chobielinie. Stąd też nazwa filmu. Możemy teraz wrócić do samej produkcji. Film dokumentalny w zasadzie bardziej przypomina reportaż. Składają się na niego wypowiedzi ekspertów, archiwalne nagrania i wpisy Radosława Sikorskiego w mediach społecznościowych. Główną osią tematyczną jest współpraca polityka z Rosją i z Niemcami. Istotnym elementem jest wpis na Twitterze, w którym Sikorski dziękuje Stanom Zjednoczonym za zniszczenie gazociągu Nord Stream. W filmie politykowi zarzuca się również brutalny i wulgarny język, którym się posługuje, bliskie kontakty z wojskowymi i próby zmian w wojskowych służbach informacyjnych, w taki sposób, aby służby te sprzyjały Rosjanom. Sikorskiemu zarzucono również, że zbyt mocno chwali się brytyjskim akcentem.
W filmie w roli ekspertów wystąpiło kilka osób. Głównie byli to redaktorzy mediów sprzyjających rządowi. Sam Radosław Sikorski nie komentuje szeroko sprawy. Uważa, że film nie jest wiarygodny. Poseł PiS Przemysław Czarnecki w nocy z czwartku na piątek został znaleziony nieprzytomny w pobliżu przystanku autobusowego w Warszawie. Kiedy okazało się, że mężczyzna jest pijany, został przewieziony na izbę wytrzeźwień. Do sprawy odniósł się między innymi prezes partii. Jarosław Kaczyński zawiesił posła w prawach członka PiS i skierował wniosek o wszczęcie postępowania do rzecznika dyscyplinarnego partii. Posłuchajcie.
Ja nie twierdzę, że my jesteśmy partią aniołów, też się różne rzeczy mogą zdarzyć. Tylko my z góry zakładamy, że będziemy na to ostro reagować i ostro na to reagujemy. No choćby ostatnio pewien młody poseł, no, że tak powiem, nie dał rady. <laughs> To już można powiedzieć wisi. Znaczy został zawieszony w prawach członka partii, chociaż do domu zdaje się było już niewiele. <laughs> No ale cóż, w polityce trzeba mieć, trzeba przede wszystkim nie pić, ale znaczy przynajmniej ja mówię o piciu nadmiernym, no, nie upijać się, no a po drugie trzeba mieć też trochę szczęścia. <laughs>
Sam Przemysław Czarnecki następnego dnia zamieścił zaś wpis na Twitterze. I tutaj cytat. Przepraszam. Taka sytuacja nigdy nie powinna się zdarzyć. Przyjmuję wszystkie konsekwencje z nią związane. W sposób szczególny przeprosiny kieruję do osób, których zaufanie zawiodłem. We wtorek Komisja Edukacji przyjęła tak zwaną ustawę Lex Czarnek dwa zero. Chodzi tu o ustawę związaną ze szkolnictwem, której pomysłodawcą jest minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek. Najważniejsze kwestie sporne, które znalazły się w ustawie, to przede wszystkim zwiększenie władzy kuratora oświaty. Kurator będzie wydawał teraz zgodę na zmianę dyrektora szkoły lub na natychmiastowe odwołanie nauczyciela w czasie roku szkolnego. Drugim elementem ustawy, z którym nie zgadzają się niektóre środowiska, jest zmiana w organizacji zajęć pozalekcyjnych. Od teraz organizacje, które takie zajęcia będą chciały prowadzić, będą musiały uzyskać zgodę dyrektora, który z kolei będzie musiał mieć zgodę kuratorium. Dodatkowo będą musiały przedstawić program zajęć, który zaakceptować muszą rodzice. W rzeczywistości to kuratorium będzie więc decydowało o tym, jakie zajęcia pozalekcyjne mogą być prowadzone w szkołach. Podobna ustawa miała zostać wprowadzona już w marcu, jednak wtedy zablokował ją prezydent Andrzej Duda, korzystając z prawa weta. Ustawa powróciła z nieznacznymi zmianami i została przegłosowana we wtorek przez Komisję Edukacji stosunkiem głosów osiemnaście do szesnastu. Co więcej, ustawa mogła zostać zatrzymana, jednak na głosowanie nie stawiły się dwie osoby z Koalicji Obywatelskiej i dwie z Lewicy.
W najnowszym sondażu Kantar Public przeprowadzonym między czternastego a dziewiętnastego października Koalicja Obywatelska wyprzedziła Prawo i Sprawiedliwość. Koalicja Obywatelska ma trzydziestojednoprocentowe poparcie. To jest wzrostem o cztery punkty procentowe względem września. Drugie miejsce zajmuje Prawo i Sprawiedliwość. PiS ma dwadzieścia osiem procent poparcia. Kolejne partie to Polska dwa tysiące pięćdziesiąt dziesięć procent, Lewica siedem procent, Konfederacja pięć procent i P S L cztery procent. Sondażownia Kantar Public używała metody C A P I, czyli wywiadów bezpośrednich wspomaganych komputerowo. Takie badania przeprowadzane są w miejscach publicznych, na przykład w galeriach handlowych albo w parkach przy udziale ankietera. Oba te elementy mogą wpływać na wyniki. Dodatkowo sondaż został zlecony przez Gazetę Wyborczą. Jednak nawet jeśli okazałyby się nieprecyzyjne, to można spojrzeć na sam trend. Wynika z niego, że Koalicja Obywatelska zyskuje poparcie, a Prawo i Sprawiedliwość je traci. To już wszystko w dzisiejszym programie. Jeśli uważacie podcast za wartościowy, podzielcie się nim ze znajomymi. A jeśli chcecie być na bieżąco z polską polityką, to wróćcie za tydzień i słuchajcie Polityki dla Niewtajemniczonych.